Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku ze StarCrafta 2. To jest wersja darmowa, którą można pobrać z ich oficjalnej strony. Zajmuje chyba 14 czy 15 GB, to nie jest mało jak na darmową wersję. Można ją aktualizować do pełnej i tutaj po prostu nie wiem, czego w sumie nie mamy. Nie mamy, wiem, że nie mamy wszystkich ras, mamy tylko jedną. I chyba nie mamy multiplayera, tak? Mecze. Nie, komputer sieciowemu. O, nie można. Nie można grać na multiplayer też. Ale myślę, że zaktualizuję sobie do pełnej wersji już niedługo. A na razie <clears throat> nie wiem, czy zagrać mecz, czy kampanię. Mecze już w sumie grałem, tylko że nie wszystkie i nie bardzo ogarniam. Grałem pierwszy etap i drugi etap teranami, bo nie można innymi. Myślę, żeby sobie trzeci... Nie, czekajcie. A okej, bo chcę to ogarnąć w miarę. Kurczę, stoper, znowu zapomniałem. Odcinki będą gdzieś tak po 30 minut. I myślę, że to będzie ok. Dobra, gramy sobie na trzecim etapie. Okej, myślałem, że się zacięło coś już. Etap trzeci. Ten etap sprawdzi wszystko, czego nauczyłeś się podczas etapu pierwszego i drugiego. Pamiętaj, utrzymanie strażnicy... Czego? Pozwala zobaczyć ruchy wojsk nieprzyjaciela. Okej. Stałe tworzenie jednostek wzmocni twoją armię, to wiem. Domyślna szybkość gry to szybsza, co jest standardem w trybie dla wielu, wielu graczy. Nic mi się nie udaje. Aby potrenować więcej, rozegraj ponownie ten etap albo przejdź do trybu walki przeciw SI. Wszystkie jednostki, w tym korzystające z umiejętności i latające, są dostępne. Okej. Robi się ciekawie, nie grałem jeszcze w ten tryb. Uff. <laughs> Co to było? Powinno być ok. A, słuchajcie, coś wam powiem w trakcie grania, jak tam będę sobie przynudzał. Tylko mi Nie, bez sensu. <laughs> Przypomnijcie mi? No nie, no. Możecie przypomnieć, nie? <laughs> Okej, jak będę zanudzał, to wszyscy napiszcie komentarz, przypominamy, że masz o czymś powiedzieć, okej? Okej, dzięki. <laughs> To nic, że filmik będzie już rzucony, ale spoko. <clears throat> Możecie się przynajmniej sprawdzić wtedy, czy to był ten fragment, w którym zacząłem opowiadać to. FPS-ów mamy dość. Okej, będziemy wyszkalać więcej. Jestem za blisko monitora troszkę i mam ciężko.
Za mało minerałów.
Jak najwięcej. Okej. Nie wiem, czy to robię dobrze, ale zawsze zaczynam od budowy rafinerii.
Za mało minerałów.
Minerały, gdzie są minerały? Już dawno nie grałem. Tutaj, okej. Okej. Stawiaj. Oko mnie swędzi.
O, sorki, oko mnie swędziało.
ERK gotowy.
Okej, ERK gotowy. To sobie będziemy musieli zabrać. A, tego.
Wystraszyłeś mnie. A co za to dostanę?
<clears throat> Sorki, że nie będę, wiecie, jakoś tak super ekstra koksił jak jacyś Koreańczycy. Ale nie umiem. <laughs> Będę tak sobie po prostu grał.
Złe wieści?
Tu. Trzeci robotnik, okej. I tworzymy ERK.
Za mało minerałów.
Ty tutaj.
Śmiało!
Rafineria, minerały, minerały. Dobra.
To twoja forsa.
Za mało minerałów.
I wy się tu twórzcie. Mało minerałów, spoko.
ERK gotowy.
50 trzeba. 50 trzeba na jednego. Fajne jest to, że od razu po wyszkoleniu mogą iść do minerałów, nie trzeba ich zaznaczać i wiecie, robić syfu.
ERK gotowy.
Postaw magazyn. No okej. Chodź tu. Magazyny są po to, żeby można było mieć więcej
ERK gotowy. Słyszymy.
robotów. Czy co to tam jest? Chyba roboty. ERK. No okej, żeby mieć więcej ERK. Nim sobie będziemy stawiać magazyny. <clears throat> ERK niech się tworzą tutaj.
Za mało minerałów. Magazyny.
Okej, wiem.
Ha?
<clears throat> Okej, więc teraz się nic takiego w sumie nie dzieje, więc wam mogę opowiedzieć o tym.
Kupa roboty, co?
<clears throat> Więc... Ła. Nie, to nie było to. <laughs> Więc chciałem wam powiedzieć o takiej sytuacji, która się wydarzyła dzisiaj, w sumie przed chwilą.
Co się dzieje? Wystraszyłeś mnie. Robi się.
Pisałem sobie na Skype'ie
ERK gotowy.
z Madzią. Chyba to nie jest żadna tajemnica. Pisałem z Madzią na Skype'ie i <coughs> pisaliśmy sobie, no i rozmawialiśmy na temat
ERK gotowy.
ogólnie tak YouTube'a. W sumie to był taki wtrącony temat, bo nie rozmawialiśmy ciągle o tym. No i tak.
Za mało minerałów.
<coughs> Sorki, ja jeszcze jestem ciągle chory. Jeszcze jestem ciągle chory. No w sumie to było gramatyczne, okej. Okay. Tu sobie wybudujemy
Śmiało! ERK gotowy.
Za mało minerałów.
magazyn.
Da.
No i tak, no i rozmawialiśmy sobie na temat tych subskrypcji w ogóle i powiedziałem, że nawet jak będę miał powiedzmy tych 370 widzów, których mam teraz, kiedy nagrywam, bo już w sumie skończył się taki napływ, który był zaraz po odcinku z Madzią.
ERK gotowy.
Ogólnie dużo was przybyło, jak dla mnie, także dzięki wszystkim nowym widzom.
ERK gotowy.
No i tak, no i... Poczekajcie, jeszcze sobie postawimy, będę stawiał ciągle magazyny.
Ta.
Za mało minerałów.
No i tak, i rozmawialiśmy sobie na temat tych subskrypcji, powiedziałem, że będę nagrywał nawet jak będę miał tych widzów, co mam teraz, już mi żadnych nie przybędzie, chociażby przez 10 lat. I Madzia mi napisała, że
ERK gotowy.
To jest prawda, bo nie liczą się numerki, tylko dobra zabawa. A oczywiście, <laughs> jak większość ma skojarzenia, od razu stwierdziłem, że przecież jak jest jakiś numerek, to jest też i dobra zabawa.
ERK gotowy.
<laughs> I powiedziałem, że muszę sobie to użyć w odcinku, ten tekst, przeprowadzić zwiad. Nie mam czym. Postaw koszary, okej. Pewnie to nie było ani śmieszne, ani nic, ale mnie to śmieszyło.
Co się dzieje?
Także no. <laughs> Okej, magazyn, koszary. Koszary na wylocie, bo ostatnio sobie zatkałem wyjście z tych koszar.
ERK gotowy.
I było słabo. <laughs> Dobra, tu się tworzą, tworzą się. Ty tu buduj dalej.
Złe wieści. ERK gotowy.
Zawsze się przydadzą magazyny.
Ta, niech będzie.
Chyba można dać do kolejki, tak? Można.
No pewnie.
Sobie będzie to budował po kolei.
Ty tu jesteś szefem.
Nie, nie można.
ERK gotowy.
A szkoda. Buduj, buduj te koszary szybciej. Sorki, jak mówię za cicho, ale ja muszę być troszkę dalej od monitora, bo mam taki monitor 22 cale, a 22?
ERK gotowy.
22. A mikrofon mam zaraz przy nim i po prostu nic nie widzę, jak mówię do mikrofonu, więc się oddalam czasami, zapominam się już przybliżyć. Okej, koszary zaraz będą.
ERK gotowy.
Trzeba szybko robić armię, bo zaraz nas zaatakują. Gra jest szybka. Żniwiarz. Okej, żniwiarz, żniwiarz, żniwiarz. I tu się macie respić. Przy jedynym wejściu do naszego tego, czyli tak jakby tu? Tu. Myślę,
Zwarty i gotowy.
żeby zawczasu sobie już robić w innych miejscach bazę. Chodź. Będzie szybciej będą surowce mi napływać po prostu.
Tak?
Marinesa mam wyszkolić, okej. O, rób się, rób się, rób się, Marine.
Przybył ponury żniwiarz.
Jakoś lubię żniwiarzy.
Kupa roboty, co?
Mój ER-kusiu kochany. Centrum dowodzenia.
Tak jest, szefie.
No i już mamy dwa. Czyli już przeniesiemy ich sobie tutaj.
Słucham uważnie.
I tych też tutaj. Twórz się, twórz się, muszę Marinesa zrobić. Czemu tu piszę Marines? Tutaj. Wyszkolę Marines, a tu jest Marine.
Przybył ponury żniwiarz.
Może jakiś błąd z angielskiej wersji, że S, jak jest wielu. Chyba że tak to ma być, bo to jest angielska jakaś nazwa czy coś. Ja tam się nie znam na tym wszystkim. Okay. Twórz ERK. Już mamy sporo minerałów, także nie powinno być problemu teraz z ich brakiem. Marinesów mamy ilu? 0. <laughs> Tu będzie pierwszy, drugi, trzeciego zaraz zrobię.
ERK gotowy.
Ten ma mały damage, ten ma już większy,
Przybył ponury żniwiarz.
ale tylko jednostki naziemne atakuje. Tu już się zaraz skończy budować. Ja się bawię antenką z tego, z Wi-Fi i nieważne co jej robię. <laughs> Jakiś taki odruch. Okej, już gotowe. No i teraz popatrzcie, już mam kolejne miejsce i nie muszę się martwić. Koszary, stacja inżynieryjna, rafineria. Tu niech się tworzą ERK. No i popatrzcie, już nas atakują. I dlatego robię od razu sobie sporo wojska. Okej, jak już się skończą robić, to postawimy reaktor.
ERK gotowy.
Nie, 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 nie. Laboratorium, tu będzie reaktor. ERK gotowy. Okej, zbierz to i chodź tam.
Wystraszyłeś mnie.
<clears throat> Niech będzie trzech.
ERK gotowy.
Ty też tutaj.
Aha.
Kolejny się stworzy, weźmiemy go tutaj, bo na razie minerały nam tam wydobywają. No w sumie ten... My coś tam też. O, wow, wow, wow. Kiepściutko. No, właśnie.
Złe wieści?
<laughs> Bardzo złe wieści, bardzo złe wieści. Tutaj, tutaj, tutaj.
Twoje ERK są atakowane.
No okej, no spoko. Magazyn, rafineria. No nie, no zostawcie.
Baza jest atakowana.
Koszary. No wiem, no. Wszyscy do budowy. Koszary. No tempo, właśnie, tempo. O kupa. Tak, jest nieciekawie. Już na początku samym, no nie no. Za trudno jest, ludzie.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Szybko buduj, buduj, buduj.
Złe wieści?
No kurczę, no. A tu się nikt nie szkoli, no spoko. No i zaraz mnie nie będzie, ludzie, ogar. Trzeba było ich w ogóle 30 wysłać na początku. Co za ludzie. No i nie ma bazy. Koszary mi zostawcie, koszary mi zostawcie! Odciągnijcie ich. No i nie ma gry już.
Są atakowane.
Dobra, w dupę to na początku. Zakończ. I tak nie mam już szans. Trzeba szybciej robić wojsko. Ludzie, to jest taki nieogar. I jeszcze raz. 10 minut minęło. Okej, dostałem PD. <coughs> Portret. No spoko. Portret. <laughs> Powtórki nie chcę, zagraj ponownie.
Nie wiedziałem, że się dostaje PD. Zapomniałem o tym chyba. Ale ludzie, jaki to był nieogar totalny. Trzeba od razu w wojsko iść, a nie drugą bazę robić. Chociaż ja w sumie zacząłem robić wojsko od razu, jak miałem koszary, więc jakim cudem oni mi tak szybko przyleźli, jeszcze z takimi wojskami. No proszę was, ludzie. No dobra, mniejsza z tym. Dobra, już się trzeba brać szybko
Kupa roboty, co?
za inne rzeczy. Koszary mogę po wybudowaniu magazynu, czyli co? Najpierw rafinerię, później od razu magazyn. A ERK niech mi się tu tworzy.
Za mało minerałów.
No Nie lubię od początku zaczynać. Znaczy lubię, ale jak już skończę, a nie no aha, cicho. A nie jak jestem w połowie i nagle muszę zaczynać od początku. Ale gra mi się podoba, wciąga na pewno, to jest na 100% pewne. Live'y będą ze StarCrafta na 110 tysięcy procent. Jak sobie kupię już pełną wersję, to będę grał na multi z kolegą.
Za mało minerałów.
Nie wiem, jaki on ma nick i nie wiem, czy chce, żeby ujawnić jego imię, także nie będę mówił z którym.
Złe wieści? Aha. Co się dzieje?
No, i to tyle.
ERK gotowy.
Za mało minerałów.
<coughs> RK gotowy, no to chodź. Rafineria. Koszary.
ERK gotowy.
Aha, okej. Okay. Rafineria najpierw. Tu już jest trzech, tutaj nie. No ludzie, ja chcę minerały. Okej.
Ta, ta.
Laser. Chodź tutaj.
ERK gotowy.
Chodź tutaj.
Wystraszyłeś mnie.
Wiem, że oni tego nie pomagają budować, ale od razu się tutaj zatrudnią już, jak będzie gotowe.
Za mało minerałów.
ERK gotowy.
Denerwuje mnie to, no. Teraz gdzie tu jest jedyne wejście? Tutaj, czyli tu będę sobie całe wojsko robił. <clears throat> Ale jaki bezsens to był na początku, jen. Jak mi się to znowu nie uda, to nie wiem. To będę poza odcinkiem sobie to robił wszystko.
Za mało minerałów.
A później po prostu... Aha, dobra, to teraz już szybko zrobimy magazyn.
Śmiało!
No nie zrobimy magazynu, no.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
ERK gotowy.
Wiem. Szybko ludzie, roboty, minerały gromadzić, seta potrzebna. Okej. Tu sobie będziemy budować na uboczu.
Ruszaj się!
No właśnie, ruszaj się, a nie taki zamół z ciebie. O, i szybko koszary trzeba robić. A bez zastanowienia jakiegokolwiek, od razu trzeba robić wojsko, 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 wojsko. Teraz już myślę, że się uda. <clears throat> Chyba że znowu 30 przyjdzie w czasie, kiedy ja zdążę zrobić 5. Nie wiem, jakim cudem oni to robią.
Ale to już mniejsza z tym. Dobra. I ty buduj dalej tutaj magazyny. A ciebie poproszę do koszar.
Złe wieści. Kupa roboty, co?
150. No to super.
ERK gotowy.
Oni już pewnie mają z 40. Tak jakoś stawiam. Ale wiecie co, wydaje mi się, że dopóki nie zrobię tych 18 ERK, to mnie nie zaatakują, bo to chyba idzie tak po kolei, że się skrypt aktywuje, kiedy jakąś misję wykonam, więc powolutku. Najpierw koszary, później ERK. Tak powinno być dobrze. Chyba że po prostu z czasem mi zaczynają napływać wrogowie. <clears throat> No to tu już będzie gorzej. Dobra, możemy robić koszary. Tutaj. Tutaj? Nie, tutaj. Tu sobie zrobimy.
Uhu, nadgodziny!
Woohoo! Teksty też są fajne. 12 a 18 mam mieć, to zrobimy sobie jeszcze 5.
Za mało minerałów.
Albo jednego, ewentualnie. <laughs>
Ta?
Do minerałów. Zaraz trzeba będzie robić i tak magazyny.
ERK gotowy.
<clears throat> Postawię sobie od razu drugie koszary, a co mi tam? Co się będę? Tu są jeszcze budowle zaawansowane. O. Zbrojownia. Dobra. Port gwiezdny. Fabryka. A, ludzie, ludzie. Dobra, chodź tu.
A!
Ty.
Wystraszyłeś mnie!
Będziesz budował magazyny dalej. Dobra, dwa w kolejce. Kto mi tu łazi?
Zwarty i gotowy.
Tu jest mój ERK do minerałów.
A co za to dostanę?
Albo nie, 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 nie. Drugie koszary. Nie można. To chodź sobie tutaj.
Dobra.
Przy wejściu się będziecie robić. I szybko żniwiarz, żniwiarz, żniwiarz.
Za mało minerałów.
Spoko, spoko.
Co się dzieje?
Za mało minerałów.
Kurczę, powoli te minerały mi wchodzą. A wespanu mamy sporo.
Śmiało!
Nie wiem nawet po co. Zaraz mnie zaatakują, ja się mogę założyć nawet.
ERK gotowy.
Przybył ponury żniwiarz.
Za mało minerałów.
No jejku, 50. Dobra, 3 marinesów, będzie misja wykonana.
Kupa roboty, co? Tak jest, szefie!
Idź do minerałów, nie marnuj się.
Nie. Okej, ERK. Mogę jeszcze trzech zrobić, żeby mi się nie aktywował skrypt, o ile w ogóle to tak działa.
Za mało minerałów.
3, 2. <clears throat> Mamy jednego, on zaraz przyjdzie z 30. No, to jest wkurzające.
Przybył ponury żniwiarz.
Jak ci się zrobią?
ERK gotowy.
Albo nie. Będę po prostu robił. Magazyn zrób. Tutaj. I od razu drugi.
Za mało minerałów.
ERK
No! <laughs> No co jest z tym, no? Wieżyczka przeciwlotnicza, wieża radarowa. Ciekawe.
Przybył ponury żniwiarz.
Miło. Ja mam 4, on pewnie 50. Niech tu się dalej robią. Ja muszę... A, nie tym.
Śmiało! Złe wieści?
Koszary drugie.
Gotowy do akcji.
Dawaj. I tu mi się respić. I sobie zrobię stację inżynieryjną. Jak to tam ma? Laboratorium. Co ja gadam? Laboratorium technologiczne.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Nie. Poczekajcie chwilkę. Sorki ludzie, ale ktoś do mnie zadzwonił. No i już po grze. Jakie to jest debilstwo totalne. No i co? I po mnie już jest. On w sumie ma... Ilu? Raz, dwa, trzy, cztery.
Baza jest atakowana.
No jakie debilstwo, no.
Wystraszyłeś mnie! Dobra.
Dobra, odciągać ich, odciągać ich.
Warty i gotowy.
Jezu.
Robi się. To jest twój plan?
Przybył ponury żniwiarz.
Dobra, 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 tutaj, tutaj, tutaj.
Załatwione.
Dobra, tu, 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 tu.
Zgoda. Ruszam. Nic, czemu nie dałbym rady.
Okej, wracaj, wracaj, wracaj.
W porządku.
Ci niech się
Idę, idę.
Baza jest atakowana.
tworzą, a ty ich odciągaj. No szlak. No.
Przybył ponury żniwiarz.
Ta, ja, no jeszcze lepiej.
Śmierć z wysoka. Lękaj się żniwiarza. Jak najbardziej. Tak w rzeczy samej. To wszystko?
Ta, jeden hit i mnie nie ma, no jasne.
Baza jest atakowana.
Złe wieści?
Dobra. Jeszcze się to jakoś zrobi.
Śmiało!
Szybko tu.
Przybył ponury żniwiarz.
Żeby nas nie zjechali po drodze. I się tu żniwiarzem zajmą.
W drodze!
Okej, teraz się trzeba gdzieś zabunkrować szybko.
Baza jest atakowana.
No i gdzieś to mam.
To twoja forsa.
Z dala od nich, tutaj się wybudujemy. Ale jestem cwany.
Uhu, godziny.
Baza jest atakowana.
Centrum dowodzenia. Szybko.
Ruszaj się! A! Wystraszyłeś mnie!
Ty postaw rafinerię.
Robi się! Kupa roboty, co?
Baza jest atakowana.
No i gdzieś to mam, jejku. Sorki ludzie, że się tak denerwuję, ale wkurzające to jest.
Twoje ERK są atakowane.
No i co? I se zniszczcie, no a ja sobie zrobię nową. He.
Przybył ponury żniwiarz.
Myślą, że są tacy fajni. He.
Twoje ERK są atakowane.
No i co z tego? Okej, ludzie, poczekajcie.
Baza jest atakowana.
Muszę iść nakarmić zwierzę siostry. ZW. Małe cięcie. Okej, ludzie, już jestem. Mam nadzieję, że jakoś mi się to uda wyratować, a nie, że tu przylezą teraz.
Mamy przerąbane.
Chyba już tu idą. No super. Jak teraz tu przyjdą, to walę to, robię kampanię.
Złe wieści?
Co? Radzimy sobie, tak? Nie przyjdą tutaj, prawda? Nie przyjdą. Nie wiedzą, że ja tu jestem. Więc nie przyjdą.
A! Wystraszył, co się dzieje? A?
Okej, to mi wystarczy na razie. O, się wycwaniłem, patrzcie.
Kupa roboty, co?
Magazyn.
No.
I od razu koszary. A jeszcze to wygramy, słuchajcie. Jeszcze to wygramy. Poczekajcie, stoper mi się wyłączył. Okej. Zrobimy sobie dłuższy odcineczek. Jako że pierwszy. <clears throat> I od razu kilka koszar postawimy.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
No okej, spoko. Przynajmniej teraz mam minerały. I koszary. Hehehehe. Ale jestem cwany.
A co za to dostanę?
A, chyba że tak się zawsze robi, a ja się mam za nie wiadomo kogo.
ERK gotowy. Śmiało!
La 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 No i patrzcie, nie atakuje mnie tu na razie. Mam nadzieję, że nie zrobi tego za szybko. Albo że w ogóle tego nie zrobi, poczeka na mnie. Hehehe. <coughs> Okej, przyda się więcej magazynów. Chodź tutaj.
Zwarty i gotowy. ERK gotowy.
Coś mi FPS-y spadły drastycznie.
Ty tu jesteś szefem.
I zaraz się przeniesiemy z powrotem w tamto miejsce. Będziemy mieli dwie bazy.
To twoja forsa.
No co jest z tymi FPS-ami? Było 60, jest 29. A, cięcia będę miał teraz przez to wszystko. Ale to nic. Okej, mamy koszary. Teraz szybko reaktor. Będziemy podwójnie robić. A ty buduj szybko drugie koszary. Tutaj.
No pewnie. Kupa roboty, co? Robi się.
No nie, no zaś mi tu przylazł. Co za debil. Zaraz, zaraz mnie zaatakują. Zaraz mnie zaatakują. Ja to wiem, ja to czuję po prostu. Buduj się szybciej. Teraz nam się będą szybciej robić.
Rozbudowa ukończona.
Okej. Żniwiarz. Ha, ha, ha. No i dobrze. A tu sobie zrobimy to drugie. Nie! Przenosimy się. Byle szybko i niezauważenie. Chociaż kilku.
No pewnie.
Baza jest atakowana.
Idziemy tam. No i co z tego?
Tak? Uhu, czas godziny. W drodze.
Ludzie, to jest bez sensu.
Ty tu jesteś szefem. No. He? Dobra. A! Wystraszyłeś mnie. No pewnie.
Baza jest atakowana.
Słuchajcie, co ja już jestem na samej górze?
Da.
A co mnie, że jestem odkryty, jejku.
Co się dzieje? Ta, niech będzie. Kupa roboty, co?
Baza jest atakowana. Są atakowane.
W drodze.
Dobra. Idziemy tutaj.
No. Robi się.
<laughs> Jakie to jest wszystko głupie. Yeah. Ludzie, jak? Po prostu jak to zrobić, żeby nie przegrać, powiedzcie mi. Jak? O co mi w jakimś doświadczeniu? Gramy jeszcze raz, a co się będę?